Siemanko, z tej strony Adi. To jest ósmy odcinek z serii Q and A. Chciałem podziękować za tysiąc sto widzów. W ciągu dwóch, no, dwóch dni przybyło sto widzów, także nie jest źle, jest coraz lepiej, coraz więcej was. Ogólnie mam już pomysły na parę serii, będę nagrywał, będą hejty, to będą, trudno. Aczkolwiek mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, to jedziemy z koksem. Tutaj Mracznie się pyta, czy zrobicie wspólnego vloga z Małyszem. Jest tutaj pewien problem, my z Małyszem się znamy z Reala, widzieliśmy się parę razy, ale problem jest następujący. Mamy do siebie w pizdu daleko. Ogólnie się widujemy czasami, czasami może raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, czasami rzadziej, ale myślę, że coś nagramy. Jak tylko będziemy się widzieć, to nagramy wam zajebistego vloga, wspólnego, takiego plener vloga albo coś w tym rodzaju. Ile wasz T S będzie miał slotów? Ogólnie T S na naszej licencji może mieć slotów w chuj, czyli powyżej dwudziestu tysięcy. Jest to niepotrzebne, więc pewnie będzie miał z pięćset. Czy będziesz używał nadal niku Laminero? Nie, było to wymyślone po prostu pod tamten serwer, nie przeze mnie do końca. Jest chujowy nick jak dla mnie. Czy widziałeś się z Isamu? Nie, z Isamu się nie widziałem na żywo. W sumie nie wiem, czy kiedyś się będę z nim widział na żywo. Co trenujesz? Trenuję koszykówkę i trenuję parkour, jeżeli tak bardziej chodzi, żeby trenować, no plus siłka. A tak spontanicznie to czasami w nogę ze znajomymi, yy, no i tak dalej. No i pozdrawiam cię i twojego męża, jakieś inkrosy na kamenszu. Okej, dobra, lecimy dalej. Ile masz giga PlayStation trzy i czy opłaca się kupować PlayStation trzy dwanaście giga? Ja mam w tej playce, kurwa, żeby ci nie składać, osiemdziesiąt giga bodajże. Yy, I ogólnie jest ok, a dwanaście giga, no ja nie wiem, bo załóżmy yy, taka gra jak D C Universe, w którą też sobie grałem na playce, ma osiemnaście giga, więc jeżeli będziesz miał dwanaście, to tak po chuju sobie cokolwiek tam zainstalujesz. Także myślę, że jednak to będzie za mało. Czy zagrasz na, la-, na Ravi lub na innym serwie? Nie wiem, możecie mi tu odpowiedzieć, bo chcę nagrać właśnie albo z jakiegoś hardzika, albo z Pela zaczniemy nagrywać odcinki, jak to sobie zapierdalamy na Pelu. Tak jak kiedyś dorabiałem się dziewięć cztery levela na tym, no, na Solarze, tak może teraz znowu sobie się pobawimy. I trzecie pozdrowie, pozdrawiam cię, Masterkowie. Czy Adi pokażesz, jak modyfikujesz gry, jakieś lub robisz spolszczenia do programów lub coś? No nie wiem, czy chcecie patrzeć, jak robię spolszczenia, no bo kurwa, masz po angielsku program albo po, nie wiem, niemiecku. No i spłaszczasz sobie ogólnie w heksie albo w jakimś innym. No i coś wymyślimy.
Zrób poradnik, jak najlepiej zarabiać na solarze. No to tak jak niżej wspominałem, zobaczymy. Gdzie mieszkam? Mieszkam no, na przedmieściach, w sumie przedmieścia dzielnica Gdyni. Tam Trójmiasto, tam u góry, yy, u góry mapy. Podasz konfigurację swojego peceta. Ja mam laptopa, to ma procek A M D A dziesięć, czterordzeniówkę trzy przecinek dwa gigaherca każdy. Kartę mam Radeonkę jeden giga tego H D K, ekran tam piętnaście sześć, wiadomo, szesnaście giga ramu, jeden terabajt H D D. No nie wiem, co ja ci tu mogę więcej podać. W sumie tylko tyle. Skąd w drugim dniu Drakosa wzięło się kilkanaście kuponów S M Book? Była to dziura w stronie zrobiona specjalnie przez Kodera, bo został przekupiony, no niestety na to nic nie poradzę. Jak ma na imię twój ojciec? Mój ojciec ma na imię Robert, w sumie to jest też moje drugie imię, tak yy, przy okazji mówiąc. Czy jebać fubu? Jebać fubu? W sumie ostro jebać fubu. Nie? Jaki masz kolor skarpetek? Kurwa, zaraz ci powiem. Czarno-białe. Eee, czy cię pozdrowię? Pozdrawiam cię, Xboxu. Mm. Na, nagraj, jak zrobić formata. Słuchaj stary, jak w sumie nie wiem, jak ja mam ci to nagrać, nie? Chociaż w sumie mogę nagrać formata na VirtualBoxie. Tak się robi, jeżeli to tak potrzebne. Jakie serwery robiłeś? Wiesz co, ja nie znam nazw wszystkich serwerów, bo pisze do mnie ktoś na G G, nie wiem, siema stary, potrzebuję to, to i to, masz trzy dni, zrób mi serwer, tu masz pieniądze. Robię, nie znam nazwy, nie wiem dla kogo robię, albo robię questy dla serwerów, z tego pełno opór roboty. Czy pokażesz swój pokój? Kurwa, może w następnym vlogu pokażę wam swój pokój, jak tu ogarnę trochę, bo wygląda tragicznie. Czy może nie tyle co tragicznie, ale to tutaj wiecie, miska po żarciu z rana i tak dalej. Musiał coś, coś tam ogarnąć. Pytanie, ile już zostało nagranych disów na konkurs? Z tego co pytałem Małysza wczoraj wieczorem, to zostało ich nagrane w chuj. A ile dokładnie nie wiem, bo to Małysz tam sprawdza. Dobra, teraz dalej. Nagraj, jak zrobić serwer Hamachi z E Q jak na P L na plikach dwa tysiące trzynaście. Daj linki do wszystkich tych. Zrobię, ale nie na Hamachi. Czemu? Nie, nienawidzę Hamachi. Hamachi to gówno. Polecam kupić sobie V P S-a za dwadzieścia złotych i w sumie nagram, jak się robi na V P S-ie i tak dalej. No i zobaczycie, jak to wygląda. Nie lubię Hamachi, lepiej V P S za dwadzieścia złotych na miesiąc i śmiga na dziesięć piętnaście graczy lightowo. Tutaj są pytania, czy mieszkam w piwnicy. Ogólnie chodzi wam o te okno, to ja mieszkam na pierwszym piętrze, na dole jest parter, tam jest salon, kuchnia, jakieś tam łazienka, inne gówna. I ja mieszkam na pierwszym piętrze, to okno jest ciągle zasłonione, bo słońce mi napierdala. Bym teraz nagrywał, to też by jebało wam słońcem po oczach. I tutaj jest drugie pytanie, czy pokażę, co jest za oknem. Kurwa, jakbym teraz ci pokazał, to by jebło słońcem, także może wieczorem, jak już słońce będzie po drugiej stronie, nie?
Yy, co tutaj jest dalej? Kurwa, w sumie to już nic nie ma. Mm. A, tutaj jest jeszcze napisane o pracach na bazie danych Metin dwa, dodawanie G M i tak dalej. Wiesz co, może wam nagram to wszystko w jednym takim króciutkim poradniku mm, dotyczących taki, wiecie, novice tutorial dla ludzi początkujących z Metkiem. To nagramy wam. Dobra, to trzymajcie się, dzięki za oglądanie vloga, dzięki za widzów, lajkujcie, subskrybujcie, zrobiłem fanpage'a na Facebooku, też możecie zalajkować, żeby dowiedzieć się o wszystkim. I na razie.